Witamy serdecznie. Po raz kolejny znajdujemy się w Egipcie. Tym razem jako nasz pobyt wybraliśmy Marsa Alam i aktualnie znajdujemy się w hotelu Picalbatros Sea World. Biorąc pod uwagę ogromny odzew, jaki był po naszym poprzednim filmie One Dollar, postanowiliśmy nagrać kolejną część do tego filmu. Z tym, że tym razem skupimy się na faktach, które pominęliśmy w poprzednim odcinku i dzięki Wam zwrócimy teraz na to uwagę. Oraz dodatkowo poruszymy kwestie tematów, które wywołały dość duże kontrowersje i ogromny odzew w komentarzach. Także zapraszamy do oglądania. Na początek zaczniemy od paszportów. Nasze paszporty muszą być ważne minimum 6 miesięcy od dnia powrotu z wakacji i musimy na to zwrócić ogromną uwagę, ponieważ żeby nie mieć tutaj jakichś nieprzyjemności na lotnisku i nie stracić swoich wakacji. To jest właśnie bardzo ważne już przed w ogóle wykupieniem jakiejkolwiek wycieczki. Kolejnym bardzo ważnym elementem są wizy. Mamy możliwość zakupienia ich na lotnisku po wylądowaniu w stoisku banku, gdzie za taką wizę zapłacimy $25. Ewentualnie możemy skierować się do okienka przez pośrednika, tamta wiza jest droższa. My osobiście kupujemy w banku, ale dodatkowo mamy możliwość zakupienia wizy przez stronę internetową. Tylko tutaj też trzeba uważać, bo ponieważ można trafić na strony, gdzie prowizja jest ogromna i jest to w ogóle nieopłacalne. Sami czytaliśmy ostatnio właśnie nawet wpisy na internecie, jak pewna osoba zapłaciła 700 zł za dwie wizy, więc ta cena jest bardzo wysoka, ale to właśnie przez to niedopatrzenie, że była to strona z pośrednikami. Osobiście uważamy, że najlepiej kupować wizy na lotnisku po wylądowaniu w stanowisku banku, ponieważ mamy naprawdę bardzo dużo czasu, zanim otrzymamy swoje bagaże i zanim wszyscy wysiądą z samolotu i później zanim wszyscy się pozbierają do autokarów. Tego czasu wolnego tam jest naprawdę bardzo dużo i spokojnie można te wizy kupić już na miejscu. Podczas wakacji w Egipcie wielu z nas obawia się tak zwanej klątwy faraona, czyli wszelkich nieprzyjemności związanych z naszym stanem zdrowia, jakie mogą nas tutaj spotkać ze względu na inną florę bakteryjną. My osobiście bierzemy probiotyki tydzień przed wyjazdem i cały pobyt tutaj. Codziennie właśnie bierzemy jedne. Tutaj dorzucimy zdjęcie tych, których my korzystamy. Dodatkowo zawsze trzeba pamiętać, aby pić wodę tylko i wyłącznie butelkowaną, jak również używać jej do mycia zębów i nie korzystać z wody z kranu. Tutaj naprawdę trzeba na to zwrócić uwagę i przypilnować tego, żeby po prostu nie nabawić się różnych nieprzyjemności. W naszym ostatnim filmie poruszyliśmy kwestię napiwków i powiemy szczerze, że jesteśmy w ogromnym szoku, jaką burzę to wywołało. Dla nas dawanie napiwków jest oczywiście kwestią indywidualną i dobrowolną. Jeżeli ktoś chce, może je zostawiać zarówno kelnerowi, jeżeli bardzo miło nas obsługuje, czy panom sprzątającym tutaj właśnie w pokojach na łóżku, również tego dolara można zostawić. Ale podkreślamy cały czas, że jest to dobrowolne. Bardzo często spotykaną sytuacją jest tutaj to, że gdy jesteśmy na jakichś wycieczkach fakultatywnych, to na przykład w autokarze czy na statku w trakcie rejsu jest podawana koperta lub pojemniczek po wszystkich gościach, klientach i jeżeli chcemy, to możemy tam dać napiwek, jeżeli nie, no to po prostu podajemy go dalej, więc to jest naprawdę W 100% indywidualne i nie można też na to patrzeć pod kątem tego, że my ich tego uczymy. W tym kraju jest to bardzo popularne i tak przyjęte, że jeżeli ktoś chce, to zostawia napiwki, jeżeli nie, no to po prostu idzie dalej, więc cała ta burza z tym związana, że no dla nas to naprawdę był duży szok, że tak to wszystko wyszło w komentarzach, no ale każdy ma swoje zdanie na ten temat. Tak samo jest z kwestią dawania gotówki do paszportu podczas rejestracji tutaj w recepcji. To również jest kwestia indywidualna i nie zawsze działa, ponieważ jeżeli hotel jest obłożony w pełni, no to oczywiście nie ma to sensu i nie wpłynie to na pokój, jaki dostaniemy. Ale my osobiście z doświadczenia wiemy, że czasami warto zaryzykować i dorzucić te 5 lub 10 dolarów do paszportu. Oczywiście podkreślamy, jest to indywidualne. Jak najbardziej to nie jest obowiązkowe. Jeśli ktoś chce, daje, jeśli nie chce, nie daje. Wiemy o tym, że jeżeli na przykład mamy zarezerwowany pokój z widokiem na morze, to są różne pokoje i ten widok może być boczny, że praktycznie tego morza nie widać, lub może być na wprost. I osobiście uważamy, że jeżeli jest wybór takich pokoi, no to warto tutaj dać coś od siebie, żeby na przykład mieć lepszy ten pokój. Podczas rezerwacji wakacji w Egipcie warto zwrócić uwagę na hotel, jaki się wybiera, ponieważ rozbieżność hoteli jest tutaj bardzo duża, więc tutaj warto zwrócić uwagę i sprawdzać opinie nie tylko przez biuro podróży, jakie są wystawiane, ale również na Google czy na różnych innych stronach, żeby mieć porównanie, czy te opinie na pewno są adekwatne do hotelu, jaki wybieramy, bo naprawdę można bardzo się naciąć i przez biuro podróży te zdjęcia będą piękne, ładne, a przylecimy na miejsce, okaże się, że jest zielona woda w basenie lub że jest brudno i naprawdę będą to zepsute wakacje, więc lepiej wcześniej wszystko sobie sprawdzić, zanim w ogóle wykupimy wycieczkę. Kwestią wartą poruszenia jest również internet. Oczywiście w hotelach internet jest dostępny. Akurat w obiekcie, w którym my się znajdujemy, internet działa w całym, nie tylko w recepcji, ale tutaj w całym obiekcie on działa i nawet jest dobry, ale my i tak osobiście kupujemy kartę SIM na lotnisku, ponieważ wolimy mieć swój, szybszy, więc też dużo z niego korzystamy, więc dla nas to jest lepsza alternatywa. Tutaj w Marsa Alam zapłaciliśmy 35 dolarów za 25 giga, ale na przykład jeżeli ktoś nie chce kupić karty SIM na lotnisku, to może takiego zakupu dokonać przez internet już wcześniej i zakupić sobie eSIM kartę. Niestety nie wiemy, jakie są ceny, ponieważ my jednak kupujemy tutaj już po prostu po wylądowaniu. Jeśli ktoś podczas wakacji nie chce spędzać czasu tylko i wyłącznie w hotelu, warto wybrać się na jakieś wycieczki, ewentualnie indywidualnie pozwiedzać okolice lub najbliższe miasteczka, dlatego warto tutaj zwrócić uwagę na transport. Oczywiście ogólnodostępne są taksówki, ich ceny nie są zbyt wygórowane, ale tańszą opcją jest Uber. Oczywiście tutaj w Hurghadzie Uber jest bardziej popularny, niestety w Marsa Alam nie wiem, czy uda nam się z tego skorzystać, więc raczej będziemy musieli tutaj zwrócić uwagę tylko i wyłącznie na taksówki. My należymy do osób, które nie lubią zbyt długo przebywać w jednym miejscu, więc podczas każdych wakacji staramy się korzystać z kilku wycieczek fakultatywnych.
Osobiście nie kupujemy ich przez rezydenta z biura podróży, z którym przylecieliśmy, tylko szukamy ich tutaj na miejscu w lokalnych biurach podróży, ze względu głównie na ich cenę, ponieważ u rezydenta te wycieczki są znacznie droższe. Ale szukając biura lokalnego, warto też zwrócić uwagę na to, gdzie i u kogo coś kupujemy i nie dawać żadnych zaliczek wcześniej. Z reguły wszystkie te wycieczki powinny być płatne w dniu odbioru nas z hotelu. My tutaj podczas pobytu korzystamy z biura Red Sea Trips. Byliśmy za ich pośrednictwem już w Hurghadzie na 3 wycieczkach i tutaj w Marsa Alam również korzystamy z ich oferty. Gwarantują oni nam transport z hotelu i później powrotny, jak również całą opiekę podczas wszystkich wycieczek. Pod filmem dorzucimy Wam linki do wycieczek, na których my byliśmy. Warto się z nimi zapoznać, może również Wy z którejś z nich skorzystacie. Ważną kwestią, którą również musimy poruszyć, jest kwestia waluty, jaką powinniśmy ze sobą zabrać tutaj do Egiptu. Mamy kilka możliwości. Możemy zabrać ze sobą funty egipskie, dolary lub euro. Wszystkie są tutaj przyjmowane bez żadnego problemu. Osobiście my wymieniamy złotówki na dolary, ewentualnie bierzemy również euro i na przykład w naszym przypadku tutaj w hotelu znajduje się automat, w którym możemy wymienić dolary na ich funty egipskie, bo zdecydowanie warto mieć również ich walutę ze sobą, ponieważ wtedy wszelkie zakupy są dużo tańsze. Na koniec postanowiliśmy poruszyć jeszcze temat zakupów, których możemy dokonać tutaj w sklepach przyhotelowych lub wybrać się na jakiś targ, ewentualnie gdzieś poza hotel, wokół których również znajdują się małe centra handlowe. I tutaj trzeba zwrócić uwagę, że ceny są bardzo różne. Jeżeli pojedziemy na targ, to zdecydowanie kupimy wszystko taniej. W sklepikach hotelowych ceny są znacznie wyższe, ale trzeba pamiętać, że nieważne, czy robimy zakupy tutaj w sklepikach przyhotelowych, czy na targach lub bazarkach, zawsze należy się targować i ta cena będzie znacznie niższa niż wyjściowa. Mamy nadzieję, że w tym filmie poruszyliśmy wszystkie ważne kwestie, na które warto zwrócić uwagę przed wyjazdem na wakacje do Egiptu, ale jeśli o czymś zapomnieliśmy, mamy nadzieję, że napiszecie nam to w komentarzach. Zapraszamy Was do oglądania innych naszych filmów, lajkowania, komentowania i subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia!